Ej, jak
Czekaj.
Łóżko jest zbyt odkryte.
tu się coś... Jak się tego...
Odejdź.
Na przykład łóżka krawci.
Na końcu masz młot musisz.
Łóżko jest zbyt odkryte.
A, do... Kurde!
Teraz? Ty, no jak?
No musisz ścianę zbudować.
Już młot.
Jeszcze jest, jeszcze. Co? Jeszcze? Czemu?
No odsuń się. Teraz? Podłogi nie ma, dlatego może.
<laughs>
A.
Ej, jest tu Virginia?
Łóżko jest co?
No jak to jest?
Zbyt odkryte.
Daj mi to łóżko.
Ale kurwa debile.
Teraz. Teraz. Czekaj. Daj drewno.
Drewniana ściana 26 stopni. Bardzo tego potrzebuję.
O, ale teraz moje to łóżko. Oddaj to drewno. Daj drewno, daj drewno, daj drewno, oddaj drewno, oddaj drewno, daj drewno, daj drewno, daj drewno, daj drewno.
Prezent się.
No rzuć drewno. No nie, bo ty nie możesz postawić tego łóżka, bo źle je kładziesz. Daj drewno, ja już wiem, jak zrobić.
Jezu.
Daj drewno. Czekaj. I teraz weź, pisz.
Łóżko jest zbyt odkryte.
No jak może... O, dobra, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Za nudno tu.
Teraz.
Chyba trzeba jakiegoś...
O.
O ja.
Okej. Dobra.
O!
To co on zrobił?
A, bo tu się kraftuje.
Dolls Deep.
Co ty na zapisy prawie się zabił?
Robimy kurnik.
To można, to tam będą kury? Będą kury?
Już jest kurnik.
<laughs> My będziemy.
Wojtas, tutaj możemy przecież mieszkać. No my mamy tu wolnego łóżka.
Nie. Przestań. Trzeba zrobić oryginalnie.
Kurnik.
O, no i dobra.
Mamy różdż nawet.
Mamy róż. No i to mamy dwa kurniki w takim razie.
No.
Oni niech tam mieszkają, mamy swój kurnik. <laughs> O kurde.
O, śnieg. Nie, to woda.
<laughs> To humanitarne w ogóle jest.
O.
<laughs> Nie.
<laughs> No.
A ty dałeś to przepisać? Nie, bo dachu
No,
Prawie.
nie mogę.
podoba mi się ten pomysł.
Wiecie, jeszcze dachu brakuje.
I to fajnie, że tylko dachu.
Dajcie mi drewno. Ja już drewna.
Fajnie się grało, że tylko dachu brakuje, nie?
<laughs>
Ja już drewna nie mam. Gdzie? Sobie
Dobra.
Pochodnie.
A on rzuca wtedy kamieniami.
No tylko kamieniami wciąż rzucają, nie?
A, coś, wojnę macie?
No.
Nie mogę więcej pochodni postawić.
Wojna trzeciego świata. Możesz coś przegryźć. Dzięki. Mogę.
Czemu ty mnie gonisz, jak ja mam pochodnie?
Bo tylko szczełki jak mają ten szarły, to normalnie gonią.
Jezu, gwiazdka.
No, przyprowadziłem go do was.
Ej, a jak topór mam zniszczony, to mam iść sobie naprawić craftingu, czy nowy
Mhm.
No, w craftingu napraw.
zbudować?
Oj,
Napraw,
A to z Afryką?
dostałem, loła mam, loła mam, loła mam.
na friko, no.
Jak z Afryka?
Okej, ja chcę sobie jakieś łóżko. Kurde, Wojtas. Łóżko jest zbyt odkryte.
Leży frajer.
<laughs>
Ja loła mam.
Czy to jest humanitarne?
No jeszcze jak, jeszcze jak.
<laughs> O kurde.
No, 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 no.
Kurnik prezentuje się nieźle.
Ja opět chyba mamy pomocy, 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 pomocy.
Ale czekajcie, ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jednego brakuje.
No.
Nie no, jak może... O, no.
O kurde.
O!
Oj.
Jeszcze raz, co muszę zrobić? Co ty chcesz?
No jakieś tam ogniska porozstawiać czy coś, nie wiem.
Aha.
Co prewentowało?
Najlepiej warsztaty.
Koło...
Workshopy na pewno.
No.
No, workshopy.
No dzień dobry.
Tylko dużo zżerają drewna.
O.
Umarł.
Też fakt.
Kurnik.
Oko szarła.
<coughs> Ale dookoła ciemnego lasu?
No te na prawo, ten skrawek mały.
Aha, że z tej strony.
Bo oni tam nas najeżdżają cały czas stąd.
Ja rozumiem. To taki mur zrobił, taki ten z tych.
Mistyka.
Kurde, nie ma drewna.
Mhm.
Z gwiazdką, frajer. Ej, nie żyję znowu, <laughs> kurna.
Ej, biją was. <laughs> Lufel.
O jest, taka drewno.
Wiesz, że można czymś walczyć.
On na drabinie chyba się jeszcze trzyma.
Ale czym? Nie z czym.
No dobra, ja postawię.
A to... A czemu to stawiasz?
No, mur obronny.
Podaję. Dobra.
A, no tak, bo tam gdzie jest ten dalszy czarny las, to tam trzeba budować, tak?
Hmm? O kurde, zginąłem.
Tamten gdzie jest bliższy, ten gdzie jest bardziej niebezpiecznie. To...
Tak mi kazał Wojtas.
Okej, okej.
A co ty robisz?
Mur.
A gdzie ty ten mur robisz?
Do żadnego lasu.
Po drugiej stronie.
No, nie tam!
Oni stąd przychodzą cały czas.
Na prawo!
No to jest prawo, moim
No ale...
Hmm.
zdaniem.
Prawda! Bo jak ty tam chodzisz, to przychodzą. A my jesteśmy tutaj bliżej, do tego.
<laughs>
No,
Mogę zająć wszystkie łóżka?
O, dzik idzie, dzik idzie.
Dawaj Bartek, ty lutujemy tą budowlę.
tam nie ma już nic.
A co zebrałeś?
No tam i tak nic nie było wcześniej w sumie, ale no możesz iść.
A.
Co tu się dzieje?
Śpimy?
Aha, ty mówisz. Aha, ty jest bliżej, no <laughs> masz rację, dobra. To jest moje łóżko. Krysznie, Wojtadlow.
A wiesz co?
<laughs>
A bo my teraz wszyscy w kurniku mieszkamy, to?
A jest ten?
No.
Gdzieś jest niedziałający.
O!
O,
<laughs> Ten
Dobra.
sięgam.
stół!
Śpi, śpi.
Łóżko jest odkryte za bardzo moje, wiecie? Te drugie od
Narzekasz.
Opa.
góry jest za bardzo odkryte.
Ej, a jak stąd wyjść?
Nie, nie wychodzisz stąd.
Czekaj, zaraz coś ogarnę. Kurna!
<laughs> Już się umrzesz.
Ej.
Dalej za bardzo odkryte jest.
Bartek, zaraz umrzesz.
Ej, czemu Wojtas ma dwa łóżka? To jest nie fair!
Jak to?
No masz...
Ej, bez kitu. To jest możliwe?
Ej, bo dyktator nie żyje.
Chuj tato. A mogę je odklejmować? Co jest?
<laughs> Mogę wyjść?
Weźcie mnie wypuśćcie, a dobra, nieważne.
Ej,
A ja mogę Bartkowi itemy kraść, co jest?
No zostaw to.
Czekaj, ja...
Daj mi wziąć, daj podnieść mi.
No.
<laughs> Lub możesz wyjść z łóżka, bo nie mogę łóżka.
O, nie mogę wyjść z łóżka. Problem w tym, że nie mogę wyjść z łóżka.
O, mamy trochę wady konstrukcji.
Nie no.
Czekaj, jak się obraca?
No teraz się musi też sam spać, poczekaj, odsuńcie się.
A, scrollem trzeba.
Wow, ale dostałem.
Łóżko wymaga dachu? Za bardzo odkryte jest cały czas.
Co tak?
<laughs> Aha.
No siema.
<laughs> Co ty postawiłeś?
Piec.
Ej, cały czas jest za bardzo odkryte to moje łóżko niby, nie wiem jak to jest możliwe.
Może być za blisko ściany.
No to...
Właśnie nie jest. Kurna.
A mogę wyjść?
Nie możesz spać normalnie, Bartek?
W kurniku.
Aha, no nieźle, nie ma mojego łóżka. A nie, jest moje łóżko. Jest zbyt odkryte.
To nazywasz normalnością? Tam nie jest jeszcze gorzej niż w kurniku, mam wrażenie.
<laughs> No jak?
Opa! Ale żem dostał hita. Ognisko.
Może to o to chodzi. O jest, dobra, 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 mam.
Cudze chwalicie swego... Bartek, słyszysz? Cudze chwalicie swego nie znacie.
No właśnie, bez kitu, tutaj...
Śpimy?
Łóżko musi być w pobliżu ognia, ja pierdzielę.
No, tego znieślimy.
No jak jest?
Ale on mówi tym drugim.
W pobliżu są wrogowie.
No mam.
No trzeba ich chyba zabić.
Ja śpię w kurniku dla klimatu, nie? Dla atmosfera jest legendarna tam.
No bo Wojtas ma 50 łóżek, nie? To nie ma miejsca.
No nieprawda, usunąłem tamto jedno.
Ja pod schodami śpię, masz jaką toaletę to łóżko.
Ej, jak wyjść z łóżka? Jak wyjść z łóżka?
Nie możesz.
No.
Się tak zniszczyć.
Bartek, pomóż! Ja nie wiem, czy ja śpię, czy ja jestem, żyję.
To chyba zaraz dzień będzie, wiecie?
Kurna, to u góry jest w ogóle, co ty zrobiłeś tu, Wojtek? Ja nie mogę stąd wyjść.
Ja też nie mogę. Pomocy. Ej, a jak?
Śpimy.
Ale nie mogę wyjść.
No ale...
Ktoś krzyżyk postawił na mnie już, o. Możesz
No to...
Czy muszę rozwalić ściany?
spać, Wojtas? Możesz tu spać? Możesz tu spać, Wojtas?
Nie.
Kurna, czekaj. Ora, masz.
Zbuduj tę ścianę. Tak, mogę, śpię.
A co ty masz?
Czekajcie, bo tu jeszcze szarzeł jest.
Czemu nie możesz spać, Bjorn? Czemu nie możesz spać?
Let's go, let's go.
Bo ścian nie masz.
Domyśl się. No nie, bo zblokowałem się.
A, <laughs> no tak, no to ci mówiłem. No weź spróbuj teraz na tym dolnym łóżku.
No nie mogę. Weź zniszcz tam te ściany jeszcze.
Komfort 6.
Nie. O, to weź teraz wal to łóżko u góry po prostu.
Nie czuję zmęczenia.
O, dzięki. Ale teraz jest zbyt odkryte, muszę skraftować.
To śpij tutaj, przecież jest 5 łóżek.
No właśnie, to jest dobrze.
Jest jeszcze jedno łóżko nade mną.
No, też mam niezły pomysł.
O. Czy...
Chyba ktoś się spalił chyba, wiecie?
Zginął.
Co?
O, lód darmowy.
A.
Chłopaki, mam pomysł.
Drzwi? A, no tak, no przecież.
Teraz.
Przecież tak też było.
To moje pszczoły.
Pomocy, pomocy. Pomocy.
Kurde, o kurde, dwie gwiazdki idzie.
Czekaj.
<laughs>
Tak?
Co?
Bo faktycznie, ty, faktycznie.
Rób pochodnie, rób pochodnie. Nas kamieniem na strzała zdejmie.
Kurde.
Ej, idziemy spać.
Czekaj, mamy trochę.
No.
Mamy tu duży problem.
Może.
Walcie go, walcie go. O dobra, nice, nice.
Ognisko mu podstaw pod nogi ktoś.
Ale bitka, ty.
Wszyscy naraz.
Gaz podobnie.
Myślicie, że on wie, co się dzieje?
Się jak on nas raz walnie, to zginiemy wszyscy, nie?
<laughs> Jeden hit i po nas, ale on o tym nie wie.
Ogień.
O.
Porujcie go, porujcie go.
Nie ma szans.
A czy on ma jakiś lepszy lód, jak ma dwie gwiazdki?
Nie.
Nie.
Czyli po prostu.
Kurde, uważajcie, bo kolejni przyjdą.
A nie chcemy tego? Przecież nie musimy. No kurde. Dobra, do lasu idziemy?
Uwaga.
Okej.
Uwaga.
Okay. Pochodnia.
Ja się nie poddałem.
Czemu dwóch zginęło? Dwóch zginęło.
Uff, o bied. Ten dwugwiazdkowy zaraz umiera, zaraz umiera.
Tylko że to jest dwóch nowych.
O! Dostałem kamieniem.
O, da się wyjść.
<laughs> Jest gdzie ty?
Da się? Dzięki drzwiom?
Leży chyba.
No, da się, da się.
Leży, leży dwóch gwiazdki, leży dwóch gwiazdki.
Bez problemu.
Let's go. O, kolejny leży.
Ja chętnie się zrobił.